Siema, z tej strony Łukasz.
A z tej strony Łukasz.
Zaczynamy Super Tydzień. W naszym programie wybieramy z Super Expressu wszystko to, co śmieszne, straszne, najciekawsze.
I przedstawiamy to w mocno alternatywnej formie. Super Express informuje, Borys Szyc poszedł się rozluźnić, a wyszedł sztywny. Borys postanowił się rozluźnić, a faktycznie opuszczał knajpę troszeczkę sztywny. Wyglądało to mniej więcej tak. Zresztą zobaczcie sami. Być może Borys ćwiczy po prostu do roli w filmie o zombiakach. Podobnie jak koleżanki ze zdjęcia.
Agnieszka Orzechowska, czyli polska Angelina Jolie, wypadła z okna. I nie oznacza to wcale, że trenowała sceny kaskaderskie do nowego filmu Tomb Raider siedemdziesiąt cztery Bang. Prawdopodobnie pani Orzechowska przesadziła po prostu z alkoholem na jednej z imprez u swoich znajomych. Polska Angelina odniosła liczne obrażenia i przebywa obecnie w szpitalu. Jednak nawet tam nie zapomina, że styl jest stylem. Zobaczcie na te okulary. Pani Agnieszce życzymy szybkiego powrotu do zdrowia i mamy cichą nadzieję, że akurat w tym wypadku jej silikonowe piersi nie ucierpiały. Radosław Sikorski postanowił nieco odświeżyć gabinety w swoim ministerstwie i wybrał się na małe zakupy meblowe.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Rzeczywiście, teraz w ministerstwie musi być jakby luksusowo, ponieważ pan Radosław kupił między innymi dwadzieścia foteli. Każdy z nich kosztował około trzynastu tysięcy złotych.
Jednak naszą największą uwagę przykuł stół kupiony za ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Zastanawiamy się, z czego ten stół musi być zrobiony.
Na szybko przeliczyłem sobie, że za tą kwotę można kupić około dziewięćdziesięciu iPadów, więc może to po prostu był interaktywny stół.
Może tak, może nie. Tak czy inaczej zapraszamy pana do sklepu, gdzie meble składa się samemu. Tam mógłby pan kupić około stu siedemdziesięciu trzech zwykłych stołów za tę cenę. Jeżeli ma pan problemy z wystrojem wnętrz, możemy zawsze doradzić.
Zapraszamy.
Skandal na dziesiątych Mistrzostwach Poznania w jedzeniu pączków na czas. W imprezie zorganizowanej przez cech piekarzy i cukierników wzięło udział sto jeden zawodników. Zwyciężył pan Zygmunt, jednak sędziowie go zdyskwalifikowali, ponieważ wyszło na jaw, iż pan Zygmunt zamienił się na pączki z innym uczestnikiem. Mistrzem ogłoszono więc zdobywcę drugiego miejsca.
Kur... co ty czytasz? To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę.
Oglądajcie nas za tydzień.